Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Powiedz mi proszę, jak dla ciebie, nie prywatnie, ale biznesowo, zaczął się nowy rok, a nawet bardziej niż dla ciebie, dla Elocity. Dlatego ja ci powiem, skąd pytam, bo moje wrażenie jest takie, że przybywa stacji ładowania, może <laughs> nie już w styczniu, ale ogólnie jest ich więcej. Przy stacjach widzę, obserwuję ja coraz więcej samochodów i co więcej, rozmawiałem ostatnio z naszym wspólnym znajomym z MG, który twierdzi, że zainteresowanie elektrykami jest bardzo duże. Dzisiaj odbierałem samochód testowy w Tesli. Jak czekałem, naprawdę, no nie chciałbym powiedzieć, że tłumy, ale bardzo dużo ludzi ogląda, pyta, dopytuje, wręcz kupuje. No i teraz jakby się... Aha, i na koniec jeszcze jedna rzecz. Dzisiaj natrafiłem na taki artykuł, już nie pamiętam na którym portalu, ale jeden z większych, gdzie została postawiona teza, że kilkadziesiąt procent Polaków zamierza w tym roku kupić nowy samochód. Niestety nie będzie to elektryk. Tyle mojego wywodu, teraz zapraszam ciebie.
A to drugie kilkadziesiąt kupi elektryka, tak? <laughs> Nie, tego nie było powiedziane. Dobra, tak zupełnie poważnie. Z perspektywy sieci mogę powiedzieć, że ruch jest większy niż był w grudniu, a w grudniu był naprawdę bardzo dobry. Myślę, że wyjdziemy 10% więcej niż w grudniu.
Poczekaj, ale dzisiaj mamy dopiero kilkanaście pierwszych dni.
No ale prognozujemy, że te pierwsze kilkanaście dni jest lepsze niż kilkanaście dni w grudniu. I to o te 10% powiedzmy. Więc zakładam, że będzie ten ruch ciekawy. Zresztą musimy, Paweł, kiedyś pochylić się nad takim trendem ładowania w święta, w ferie, kiedy tego ruchu jest więcej prywatnego niż korporacyjnego.
No to ferie niebawem można...
Ferie niebawem, więc pewnie na początku lutego możemy...
W zasadzie w Warszawie już się zaczęły, w Mazowieckim.
Tak. Czy w połowie lutego możemy taki materiał przygotować, gdzie pokażemy te ładowania, które są takimi ładowaniami podróżniczymi, bym powiedział. To jest jedna rzecz, więc tutaj jestem spokojny. Jeśli chodzi o naszych klientów biznesowych, tych, którzy zaczęli używać samochody elektryczne, to raczej jestem spokojny. Są inwestycje, które raczej teraz mówią o planowaniu budowy infrastruktury i zaspokojeniu potrzeb pracowników, którzy jeżdżą samochodami elektrycznymi, czy benefitowymi, czy użytkowymi. Widzimy też trendy takie, że coraz więcej firm decyduje się na zaplanowanie infrastruktury DC, po to, żeby skrócić czas ładowania, nawet tych samochodów, które kiedyś ładowały się przez całą noc, rano wyjeżdżały, ale jest tych samochodów znowu tyle, że takie awaryjne w pewnym sensie, czy ad hocowe ładowarki będą powstawać szybkie również oprócz infrastruktury AC, czyli normalnej. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz jest taka, że ceny samochodów poszły strasznie do góry i jeżeli weźmiemy ceny rzeczonego MG, to się okazuje, że te samochody są tańsze niż spalinowe. Więc
Zatrzymaj się na moment. Powiedziałeś ceny samochodów. Chodzi ci o wszystkie samochody.
o wszystkich. Tak. Spalinowe samochody też bardzo podrożały versus to, co było tam powiedzmy 3 lata temu. Więc patrząc na skłonności zakupowe Polaków i poszukiwanie tańszej alternatywy, to może się okazać, że póki jeszcze mamy benefity dotyczące bezpłatnego parkowania, buspasów i dopłat z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, to choćby z punktu widzenia ekonomii te samochody będą się sprzedawać. Więc dzisiaj mówienie o tym, że kilkadziesiąt procent Polaków zamierza kupić nowy samochód i nie będzie to samochód elektryczny, wiesz, no mógłbym być tutaj mało obiektywny i taki trochę butny i powiedzieć, no marzenia jakieś mamy, tak. Natomiast myślę, że rzeczywistość będzie trochę, trochę inna.
Znaczy wiesz, ja się w zupełności z tobą zgadzam, natomiast no, chciałem, żeby to wybrzmiało od ciebie, a nie tylko, <laughs> żeby to było ja, że znowu jestem zatwardziałym elektromaniakiem.
Ja jestem codziennym użytkownikiem buspasa na ulicy Puławskiej od strony Piaseczna do Warszawy i z powrotem i samochodów elektrycznych na tym buspasie pojawia się coraz więcej. Także to nie jest tak, że nie widać, że ten ruch się zwiększa, ale on się faktycznie naprawdę zwiększa.
To prawda, jeszcze wracając na moment do cen, to jeżeli chodzi o auta elektryczne, nie wszystkie oczywiście, ale tak, wspominaliśmy, czy ty nawiązałeś do MG, który jest w bardzo dobrej cenie. Tesla znowu obniżyła ceny na Y, jest taniej.
To jest pewien problem dla klientów biznesowych, a nawet dla CFM-ów czy dla leasingów, gdzie obniżenie wartości samochodu, zwłaszcza w trakcie kontraktu, który trwa, powoduje, że RV-ki spadają czyli teraz tak, obniżenie ceny samochodu elektrycznego, takiego jak Tesla, może spowodować tym, że w najmie długoterminowym on będzie w wyższej cenie, bo trzeba zrekompensować tą utratę wartości.
Zgadza się. Ale tak przecież zrobił Arval. To chyba dotyczyło Tesli trójki, gdzie ona przez długi okres była tam w kwocie około 2000 czy 200 czy 2100 miała być taka średnia rata. Tam oczywiście przy jakimś określonym limicie, a później na skutek właśnie tych wahań cenowych cena wskoczyła tam do raty o prawie 900 zł. Więc to jest odczuwalne, to widać. Natomiast poczekaj.
Nie wiem, czy to stąd, czy to wynika akurat z tego, być może to były jakieś warunki preferencyjne wcześniej, ale wiesz, no to nawet słychać o tym za granicą, gdzie któraś z dużych wypożyczalni się wycofuje. Tak? Myślę, że przez to.
Dwie. Sixt powiedział głośno, już nawet zakomunikował, że rezygnuje z Tesli właśnie między innymi ze względu na utratę wartości i ostatnio czytałem coś odnośnie Hertza w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Co ciekawe, rok bądź 2 lata temu Hertz ogłosił bardzo duże właśnie zakupy, że tych Tesli będzie multum. No i teraz pytanie, tylko widzisz, byłbym daleki od tego, twierdząc, że byłbym daleki od twierdzenia, że akurat w wypadku Tesla, mam na myśli tutaj Muska i całą resztę osób zarządzających, myśli w tym wypadku o wartości rezydualnej, CFM-ach i innych rzeczach.
Myślę, że Musk kompletnie, myślę, że strategia sprzedaży jest zupełnie, zupełnie inna.
Oni chcą sprzedawać. Tak, tam się liczy sprzedaż dzisiaj.
Choćby dlatego, że zobacz, nie ma czegoś takiego jak dealerstwo, są po prostu, kupujesz samochód bezpośrednio od Tesli, nie ma żadnych upustów. Nie ma żadnych upustów.
Mhm.
Jest cena po prostu, która jest wystawiona dla klienta i jest najlepsza z możliwych, więc jeżeli ktoś chce kupić Teslę i pójdzie do salonu i poproszę rabat, no to Tego nie dostanie, bo samochód już jest wystawiony, jak to mówi Tesla, z rabatem. Ale zobacz, to nie jest przypadek tylko i wyłącznie Tesli.
Ale wiesz,
Zdarzyło się tak już w przeciągu, myślę, że kilkudziesięciu lat historii motoryzacji, a zwłaszcza ostatnich kilkunastu, gdzie rent-a-cary kupowały samochody z jakąś promesą buybacku do dealera. Potem się okazało, że dealer niechętny był do odkupu, bo akurat importer wprowadził promocję i nowe samochody były droższe niż używane. Więc to jest ogólnie jakieś tam ryzyko funkcjonowania w tego typu biznesie.
innymi słowy, być może ten biznes jest po prostu źle skalkulowany. Ewentualnie, wiesz, ja nie jestem tutaj znawcą, bo być może jest bardzo dobrze, tylko ja teraz głupoty opowiadam, ale może trochę to też jest tak, że elektromobilność, te nowe firmy, które powstają, między innymi wspomniana Tesla, ale też i chińscy producenci samochodów, wiesz, oni mają, jakby pokazują zupełnie inne podejście do biznesu motoryzacyjnego.
Tylko zobacz,
I poczekaj sekundkę, poczekaj, daj mi skończyć. I być może zarówno CFM-y, być może rent-a-cary, być może w ogóle firmy też działające na styku właśnie wynajmu długoterminowego, ale i krótkoterminowego, być może mają, ten biznes był świetnie poukładany, ale to jest w odniesieniu do tej starej, konwencjonalnej motoryzacji. Być może dzisiaj to nie działa, ten mechanizm, który trzeba by go zmodyfikować.
wiesz, jeszcze pojawiają się pytania, na ile ceny samochodów chińskich czy Tesli są adekwatne do cen produkcji, bo pojawił się spory chaos informacyjny, że tak, Tesla dotowana przez rząd amerykański, więc tak naprawdę nie wiadomo, ile kosztuje, a to, co widać na półce czy w cenie, to jest jakaś tam cena wymyślona przez kogoś. Samochody chińskie, oprócz tego, że reżimowe, dostaliśmy taki komentarz, dziękujemy za niego bardzo, to jeszcze też
Ty to lubisz się odnosić do tych komentarzy.
dotowane przez rząd chiński, więc tak naprawdę trochę patrząc przez ten chaos informacyjny i gdzieś tam budując sobie jakieś teorie spiskowe, to nie wiesz, ile taki samochód kosztuje. Tak naprawdę. Znaczy w produkcji. I nie wiesz, za ile jest sprzedawany.
Mhm.
Zresztą myślę, że największe koncerny to kryją bardzo skrzętnie swoją marżę i koszty produkcji. Oczywiście marki premium pewnie zarabiają więcej od tych marek, które nie są premium, no ale takie ceny są wystawione do rynku i klient podejmuje świadomą decyzję, czy kupuje, czy nie kupuje. A faktycznie ryzyka dla rentów, dla rentykarów i wynajmów długoterminowych są duże związane z RV-ką, czyli z wartością rezydualną takiego samochodu.
No dlatego właśnie ja stoję na stanowisku, że ten cały biznes motoryzacyjny i okołomotoryzacyjny powinien przejść swojego rodzaju ewolucję, wiesz? Dlatego, że spójrz, nawet to, co wcześniej powiedziałeś, że kiedyś jak szliśmy do dealera, czy niezależnie czy kupowaliśmy 1, czy 10, czy jeszcze więcej samochodów, to oczekiwaliśmy rabatów. Z drugiej strony, jak idziesz kupować spodnie, <laughs> nie oczekujesz rabatu w sklepie i o niego nie pytasz, więc po co mają być te rabaty? Powinna być dobrze cena wystawiona, skalkulowana. Druga zmiana, która jest z tym związana, nie masz teraz możliwości, aż tak dużych możliwości konfiguracji samochodów. Masz 2, 3 wersje i w zupełności to wystarcza i bierzesz, więc...
Wiesz, trochę mi się...
Ale poczekaj, daj mi dokończyć. Więc dlatego cały czas uważam, że Nie do końca powinniśmy odnosić to do tego, jak było, tylko po prostu zaakceptować nieco inne warunki, inny rynek i się do tego dostosować.
No rynek się zmienia.
I inaczej liczyć wreszcie tą wartość rezydualną.
To jest tak.
Być może to jest.
Jest taka marka, która kiedyś należała do amerykańskiego koncernu, teraz należy, nie wiem, czy do francuskiego, czy włosko-francuskiego, czy dalej tam są jakiś amerykański kapitał, która kiedyś gdzieś się kompletnie załamała sprzedaż. Bo tam handlowcy operowali na dużych rabatach, 20% dla floty, 30%.
Mhm.
Potem jak pojawiła się nowa strategia sprzedaży, te rabaty zostały skrócone do kilku procent. No i klienci, po pierwsze, sprzedaż nie potrafiła się odnaleźć w nowej sytuacji. Klienci oczekiwali czegoś zupełnie innego i sprzedaż poleciała na łeb na szyję. Z drugiej strony ubiegły rok był ogromnym sukcesem Toyoty sprzedażowym, choćby dlatego, że była dostępność samochodów. I zobacz, jak ten rynek jest mimo wszystko wrażliwy na wiele czynników. Faktycznie Tesli dzisiaj przy obniżonej cenie pojawia się bardzo dużo. To jest tak, że tych samochodów jeździ coraz więcej na ulicach. Ale za chwilę pojawiają się pojawiają się modele w dobrej cenie. Volvo X30, które wejdzie, które będzie się zaczynać od 160 tysięcy minus dotacje, to jest programu Elektryk, to jest znowu 140.
Bardzo, bardzo dobra cena.
140, za 140 dzisiaj kupujesz średnio wyposażoną niewielką benzynę, tak? Taka jest prawda. Hybrydową albo nie. Więc pojawiają się marki chińskie, które te znowu będą te ceny na poziomie 140-150 tysięcy, a 170 tysięcy samochody, które mają ponad 400 koni, z napędem na 4 koła. Kupiłbyś benzynowe 400-konne auto poniżej 200 tysięcy? No obaj wiemy, że nie.
Obaj wiemy, że nie.
Obaj wiemy, że swego czasu Volvo XC40, wtedy się nazywało P8 Recharge, które miało 408 koni. Ma do dzisiaj, inaczej się nazywa ten model dzisiaj, Twin Motor bodajże. To był najtańszy samochód czteronapędowy z taką mocą, tak? Więc zobacz, to jest zupełnie odwrócenie podejścia motoryzacyjnego, które moim zdaniem prowadzi do tego, że za 2-3 lata będziemy patrzeć na samochody elektryczne i spalinowe w sposób identyczny. To jest samochód i będziemy mówić, on jest elektryczny, on jest dieslem, chociaż diesel już nie będzie, on jest benzyną, a nie będziemy się zastanawiać, że to jest jakiś dziwoląg elektryczny czy historia spalinowa. Tyle.
Znaczy, ja jestem przekonany, zgadzam się z tobą, że będziemy patrzeć inaczej, my jako odbiorcy, jako kupujący, jako kierowcy. Natomiast ja życzyłbym sobie tego ale nie wiem, czy inaczej będą na niego patrzyły niektóre koncerny motoryzacyjne, mówię te powiedzmy z tymi trochę większymi korzeniami, właśnie rzeczone CFM i tak dalej. Tamta zmiana powinna zajść po to, by inaczej liczyć tą utratę wartości tego auta.
Tylko dzisiaj te rynki się muszą ukształtować, wszystkie.
Mhm.
Bez wyjątku, łącznie z rynkiem dostawców usług ładowania, czyli powinniśmy mówić o tym, że No w zasadzie to powinniśmy powiedzieć surowiec, tak? Czyli energia elektryczna powinna być, czy paliwo powinna też mieć ustabilizowane ceny, albo jakieś mechanizmy, które będą te ceny stabilizować, albo wręcz, do czego się przygotowujemy, dynamiczne taryfy w oparciu choćby o miks energetyczny, czy chwilową cenę zakupu, czy z giełdy, no to wszystko jest przed nami. Czyli znowu wracamy do tego, że proces ładowania samochodu, dostarczania paliwa do samochodu jest w dużej mierze cyfrowy i to ma ogromny wpływ potem na rynek motoryzacyjny i na to, co się dzieje z samochodami elektrycznymi. A to też chciałem ci dzisiaj podzielić się z tą taką refleksją. Byłem na targach fotowoltaicznych Solar Expo, gdzie w zasadzie te targi już, można powiedzieć, po części są targami ładowarkowymi. W zasadzie
Czyli od fotowoltaiki do elektromobilności, tak?
tak. I te biznesy wbrew pozorom są bardzo blisko.
Chciałbyś coś więcej na ten temat powiedzieć?
Chciałbym powiedzieć, że czym będzie cieplej, tym skłonność do zakupu <laughs> autów elektrycznych będzie większa.
<laughs> Dobrze, ale jeszcze wracając na moment do targów, o których powiedziałeś, czyli co, pewnie dużo wallboxów?
No nie tylko, wiesz, dużo, dużo stacji DC. To też jest taka świadomość, myślę, również inwestorów, że pojawiają się oferty szybkich stacji ładowania, bo szybkie stacje ładowania dają gwarancję i pewność szybszego zwrotu z inwestycji, bo po prostu w jednostce czasu tego prądu jest dostarczane dużo więcej do samochodów i jeżeli ktoś dysponuje naprawdę dobrym miejscem, to zwrot z inwestycji w budowę szybkiej stacji ładowania jest bardzo, bardzo satysfakcjonujący inwestorów. I czemu tego nie pokazywać na targach fotowoltaicznych, skoro przychodzą tam odwiedzający, którzy są świadomi przemian energetycznych, które dzieją się, no w zasadzie, wiesz, wyjdzie na populizm, ale dzieją się na świecie.
Jasne, rozmawiałeś z jakimiś wystawcami?
Tak, tak.
Jak zainteresowanie? Bardziej o to mi chodzi.
Dużo, dużo ludzi, sporo. To są takie targi mocno biznesowe, tam raczej konsumenci chyba się nie pojawiają pojedynci, bo i po co? Myślę, że nikogo nie obchodzi, jak wygląda panel, czy on po prostu ma działać, chociaż może się mylę, nie jestem ekspertem. Natomiast jeśli chodzi o panele, natomiast zainteresowanie jest bardzo duże. Dużo, dużo ludzi dzisiaj chodziło i zwiedzało te targi.
Aż mnie zaciekawiłeś. Mam nadzieję, że innych również.
No, mam nadzieję, że tak, bo to <laughs> takie zmiany na rynku. To jest, myślę, że produkcja w ogóle OZE, czyli najprościej panele na dachu, to jest znak czasów, czyli potrafimy wytworzyć energię i dostarczyć ją tam, gdzie chcemy, a jednym z takich miejsc jest samochód elektryczny.
Spójrz, zaczęliśmy od tego, jak rozpoczął się nowy rok w kontekście ładowania. Skończyliśmy na OZE. No piękna klamra, można by powiedzieć.
No i chciałem powiedzieć, że mimo wszystko było chłodno ostatnio, więc samochód elektryczny jest o tyle dobry, że można sobie z aplikacji go podgrzać w zasadzie każdy i wsiadasz do nagrzanego samochodu. W spalinówce nie wszędzie tak jest. To tak na koniec lekko i ciepło.
Cześć Michał.
Cześć Paweł.